Cześć! Pokażę Ci, jak odczytywać własności funkcji, mając dany tylko jej wykres. Zachęcam Cię do wzięcia kartki, długopisu i rozwiązywania razem ze mną. Zawsze możesz włączyć pauzę, zastanowić się, pomyśleć, coś zanotować, a dzięki temu, nawet jeśli do tej pory byłeś zielony w tym temacie, stanie się to dla Ciebie dużo łatwiejsze. Spójrzmy na konkretny przykład. Mamy wykres pewnej funkcji, której musimy określić własności. Dziedzinę, zbiór wartości, miejsca zerowe, przedziały monotoniczności w zasadzie i dla jakich argumentów funkcja jest dodatnia, a dla których ujemna. Zaczynamy od dziedziny. Dziedzina, musisz zapamiętać, to jest zbiór wszystkich argumentów, czyli x-ów, dla których funkcja w ogóle istnieje. Spójrz sobie na to, gdybyś wybrała lub wybrał sobie x równy minus 6, sprawdź sobie, nie istnieje żadna wartość funkcji, także x równy minus 6 na pewno nie będzie w naszej dziedzinie. Jak łatwo zauważyć, nasza funkcja zaczyna się od argumentu x równe minus 4, tak? I przez wszystkie te xy, tutaj minus 3, minus 2, 0, dla wszystkich tych argumentów znajduję jakąś wartość, aż do x równego 6. Tak? Tutaj wartość funkcji wynosi 5, a dla x równego 7 już nie mamy żadnej wartości funkcji. Zatem na pewno naszą dziedziną są x należące, zaraz sobie uzupełnimy końce przedziałów, od minus 4 do 6. I teraz uwaga, takiego przedziału nie możemy zostawić w takim zapisie. Musimy albo mieć przedział otwarty, o końcu otwartym, albo domkniętym. I już sprawdzamy, jak to u nas wygląda. Dla x równego minus 4, spójrzmy tutaj, wykres funkcji nie jest ani linią, ani punktem zamalowanym, jest tylko kółeczkiem otwartym. Oznacza to, że właśnie ten punkt minus 4, 5 nie należy do wykresu funkcji. Ten blisko już tak, te wszystkie punkty należą do wykresu funkcji, ale ten z otwartym, niezamalowanym kółeczkiem nie należy do wykresu funkcji. Zatem z naszej dziedziny musimy wyrzucić x równego minus 4 i robimy to w ten sposób, że tutaj zostawiamy przedział lewostronnie otwarty. Sprawdźmy, jak to jest z argumentem równym 6. Sprawdzam na wykresie. Mój wykres ma tutaj punkt zamalowany. Oznacza to, że ten punkt o współrzędnych 6, 5 należy do wykresu funkcji. W takim razie tutaj zapisuję przedział domknięty takim ostrym nawiasem. To jest moja dziedzina. Przejdźmy dalej. Zbiór wartości. Tym razem muszę spojrzeć na y. Muszą być to wszystkie wartości, które występują w tej funkcji. Sprawdźmy, czy wartość minus 6 lub minus 7 występuje w wykresie funkcji. Raczej nie, żaden argument nie ma takiej wartości. Natomiast wartość minus 5 już tak, jest to dla argumentu x równe 0.
Sprawdzamy dalej pozostałe wartości. Minus 3 jak najbardziej występuje, minus 1 i tak dalej, i tak dalej, aż dochodzimy do wartości równej 5. Czy któryś argument daje taką wartość funkcji? Ten nie. Powiedzieliśmy sobie, że kółeczko otwarte oznacza, że ten punkt nie należy do wykresu funkcji. Czy w takim razie inny argument ma wartość równą 5? Tak, ten argument. Zatem moje wartości mieszczą się w przedziale od minus 5 aż do 5 włącznie. Mogę w takim razie od razu zapisać, że moim zbiorem wartości jest przedział od minus 5 do 5. Przechodzimy dalej. Miejsca zerowe. Miejsca zerowe jest to takie miejsce, taki argument x, dla którego wartość funkcji wynosi 0. Sprawdzam jeszcze raz wartości. Tu jest 1, tu jest 0. Interesuje mnie ta płaszczyzna. Dla jakich xów wartość jest równa 0, wartość tej funkcji? Uwaga, dla x równego minus 2 i nie tylko, i jeszcze dla x równego 3. Uwaga, miejsca zerowe to nie są punkty. Pamiętaj, żeby tutaj zawsze zapisać argumenty. Czyli jednym moim miejscem zerowym jest x równe minus 2. Tutaj zapisuję taki znaczek lub, to jest z logiki. I jeszcze mamy drugie miejsce zerowe, jeszcze jeden argument, ten x równy 3. Zapisane. Świetnie. Przejdziemy teraz do przedziałów monotoniczności naszej funkcji. Dla bardzo zielonych przygotowałam zielony pisak. O co tutaj chodzi? Funkcja nasza może w pewnych przedziałach rosnąć, maleć albo być stała. Jak najlepiej i najłatwiej to sprawdzić? Gdzieś na początku mojego wykresu mogę sobie postawić takiego naszego ludzika. I uwaga, jeżeli mój ludzik idzie po wykresie funkcji i idzie z górki, to znaczy, że ta część funkcji maleje. Zapiszemy to tutaj. Następnie mój ludzik pewnie pójdzie pod górkę i to znaczy, że ta część funkcji rośnie. W tym miejscu funkcja rośnie. Akurat dla tego przykładu nie ma funkcji stałej. Funkcja stała byłaby wtedy, kiedy mój ludzik poruszałby się po linii prostej. W tym przypadku tego nie ma. Uwaga, jak to zapiszemy? Zaczynamy od tego, że funkcja maleje. Uwaga, zaznaczę. Tak. Tutaj moje wartości funkcji maleją. Zapisuję.
W tym miejscu. Wartości moje funkcji mają maleć i to jest na jakim przedziale argumentów. Od x równego minus 4 aż do x równego 0. I tak to zapisuję. Tutaj funkcja maleje dla x'ów należących od minus 4 aż do 0. Uwaga, jeżeli argument 0 należy do wykresu funkcji, zazwyczaj domykamy ten przedział nawiasem ostrym. Minus czwórki, argumentu minus 4 niestety nie możemy tutaj zamieścić w tym przedziale. Pamiętasz dlaczego? Tutaj mamy kółeczko otwarte. A to znaczy, że ten punkt i argument minus 4 nie należą w ogóle do funkcji. Zatem nigdzie w naszych odpowiedziach nie może się argument minus 4 pojawić. Tutaj zostawiamy otwarte. Dobrze, bierzemy naszego ludzika dalej i tym razem będzie szedł pod górkę, czyli będzie na tej części funkcji rosnącej. Tutaj będzie funkcja nam rośnie na tym przedziale. Mogłam wziąć inny kolor, ale myślę, że będzie to czytelne. Odtąd dotąd funkcja rośnie. Sprawdzamy, dla jakich argumentów. Tutaj mamy argument 0, x równe 0, a tutaj, jak już nasz ludzik dojdzie pod górkę, będzie w miejscu argumentu, w miejscu x równego 6. Czyli możemy to zapisać, że nasza funkcja rośnie dla x'ów należących. Uwaga, stąd od 0 aż do 6. Od 0 aż do 6. I tutaj możemy ten przedział domknąć, ponieważ zarówno argument 0, jak i argument 6 należą do naszej funkcji, należą do dziedziny. Powiedzieliśmy sobie na samym początku, że w tym przykładzie nie mamy funkcji stałej, nie mamy żadnego przedziału, w którym funkcja jest stała, dlatego ten punkt opuszczamy. I ostatnie, co jeszcze możemy powiedzieć w własnościach funkcji, jest to to, kiedy wartości naszej funkcji są większe od zera, a kiedy mniejsze od zera. Tym razem już tutaj mam trochę kolorowo, posłużę się ołówkiem. Wartości funkcji najpierw sprawdzamy, kiedy są większe od zera. No jasne, idę tutaj na oś y, bo to są moje wartości. Większe od zera to wszystkie te, tak? Mogę sobie nawet zamalować, może tak. To jest moja część w ogóle układu współrzędnych, która ma wartości większe od zera. Gdzie dokładnie znajduje się moja funkcja w tej części? Tutaj. To są wartości większe od zera i to. Muszę podać zatem przedziały x'ów, przedziały argumentów, dla których tutaj jest ten wykres funkcji.
Już zapisujemy. Dobrze, tutaj mam wartości większe od zera, y są w tym miejscu większe od zera. O jakich x-ach mowa? Od minus czwórki, zapisuję tutaj dla x należących od minus czwórki aż do x minus 2. Pytanie, jaki robimy tutaj przedział? Otwarty, domknięty, otwarto, domknięty. Sprawdzamy. Argument minus 4, w ogóle funkcja dla niego nie istnieje, bo pamiętaj, mamy tutaj kółeczko otwarte. Tego wyrzucam to i będzie tutaj przedział otwarty. Co robimy z argumentem minus 2? Sprawdzam. Dla argumentu, dla x równego minus 2 wartość wynosi dokładnie 0, a pytają nas tutaj w zadaniu tylko o wartości większe od zera. Zatem argument minus 2 też musimy wyrzucić z tego przedziału. To jeszcze nie koniec. Mamy jeszcze drugi przedział, bo jeszcze w jednym miejscu funkcja ma wartości większe od zera. Sprawdzamy. Jest to od argumentu raz, dwa, trzy, aż do argumentu 6. Zrobię tutaj sumowanie. Tak, i myślę, że zmieszczę wszystko. Przesunę kartkę. Od argumentu 3 aż do argumentu 6. 6 mogę domknąć. Widzisz, z pośpiechu się pomyliłam, a już powiem dlaczego. Dla argumentu 6 wartość funkcji wynosi 5. Jest większa od zera. Zatem argument 6 jak najbardziej pasuje tutaj do odpowiedzi. A dlaczego argument 3 nie pasuje? Jeszcze raz. Nie pasuje dlatego, że dla x równego 3, dla tego argumentu, wartość funkcji wynosi dokładnie 0. A pytają nas przecież o wartości większe od zera, nie równe zeru. Przejdziemy dalej. Teraz szukamy wszystkich wartości funkcji, które są mniejsze od zera. Dla jakich argumentów tak się dzieje? Wezmę jeszcze raz ołówek. Tutaj mam wartości mniejsze od zera. Wartości, czyli y. Minus 1, minus 2, minus 3 i tak dalej. Są to liczby mniejsze od zera. Zaznaczę sobie to teraz tak, ołóweczkiem. Świetnie. Ta część układów współrzędnych daje nam wartości funkcji mniejsze od zera. Nasza funkcja jest w takim razie na tym przedziale, tutaj w tym miejscu jest mniejsza od zera. Od jakiego do jakiego argumentu? Od jakiego x do jakiego x? Sprawdzamy. Od x równego minus 2, jeszcze raz x należy, minus 2, aż do raz, 2, 3. Aż do x równego 3. Pytanie znowu o domknięcie tego przedziału. Sprawdźmy konkretnie, czy dla argumentu, dla x równego minus 2 funkcja na pewno będzie mniejsza od zera.
Nie, ponieważ dla dokładnie tego x równego minus 2 wartość jest równa 0, a nie jest mniejsza od zera. Czyli wszystkie x od minus 2, ale bez minus 2, aż do 3 i również, zobacz, bez trójki, ponieważ dla argumentu 3 wartość funkcji wynosi 0, a nie jest mniejsza od zera, tak jak nas proszą w tym zadaniu.